Transfer danych przez sieć komórkową. Telefon H T C One wyposażony został w system operacyjny Android, który ze względu na swoje usługi i aktualizacje wymaga czasem połączenia z internetem. Domyślnie telefon łączy się z internetem poprzez sieć komórkową. W przypadku takiego połączenia mogą zostać naliczone opłaty zgodnie z taryfą operatora. Możesz jednak skonfigurować swój telefon tak, aby łączył się z internetem za pomocą bezprzewodowej sieci Wi-Fi. Dotknij i przeciągnij w dół pasek powiadomień znajdujący się w górnej części ekranu głównego. Wybierz ikonę Ustawienia. Wyłącz opcję Transmisja danych. Przesyłanie danych za pośrednictwem sieci komórkowej zostało wyłączone. Aby łączyć się z internetem za pomocą sieci Wi-Fi, włącz opcję Wi-Fi. Dotknij ikonę Wi-Fi. Z listy wybierz nazwę sieci Wi-Fi, z którą chcesz się połączyć. Jeśli zobaczysz komunikat o wyborze klawiatury, zapoznaj się z jego treścią i dotknij OK. W polu tekstowym Hasło wpisz hasło dostępu do sieci Wi-Fi, a następnie dotknij Połącz. Połączenie Wi-Fi zostało nawiązane. Informuje o tym ikona znajdująca się u góry ekranu. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Home.